Czuwajcie, witajcie. No właśnie, gdzie jestem? Część z Was, widząc ten zegar po lewej stronie, już wie. Część patrząc na te gwiaździste sklepienia wie. No dobrze, znajduję się w bocznym ogniwie transeptu kościoła Mariackiego w Gdańsku. Ten transept ma szerokość 60 metrów. Sam transept. To jest po prostu niewiarygodne. Jaka w związku z tym jest świątynia. I tu mamy jeszcze większe zaskoczenie. Zaraz wam to pokażę w pełnej okazałości.
Byłam chyba ze 3 tygodnie, ale już chyba tutaj nie byłam, na razie nie
I zobaczycie.
Nie zrozumiem, później nie wiem, bo te słowa takie są niektóre trudne.
80 metrów. Prawdziwy przedsionek nieba. Przepiękne epitafium Ferberów. Z tym epitafium Ferberów, rodziny, która dała kilku proboszczów i kilku burmistrzów Gdańska i rządziła tutaj przez 300 lat, wiąże się taka przypowieść, ponieważ tam u góry macie takie skrzydła anioła, tutaj wypadające poniżej dziecko. Jest przypowieść o tym, że kiedy król wjeżdżał, jeden z małych Ferberów, patrząc przez okno szum, gwar, Nie upilnowali go i spadł z wysokiej kamienicy, ale miał szczęście, bo akurat w tym momencie przechodził nosiciel ryb z koszem. Młody ferwer wpadł do kosza i uratował się. Nic mu się nie stało. To był cud. W kościele znajduje się kilkaset płyt nagrobnych. Niektóre pamiętają czasy krzyżackie. Zobaczcie, jak cudowne jest przedstawienie Matki Boskiej. To jest ta scena ukoronowania Matki Boskiej. Rzeźba świętego Jakuba i fresk świętego Jakuba. Takimi freskami prawdopodobnie była pokryta cała bazylika, ale w momencie, kiedy bazylika została przejęta przez protestantów, zamalowano te freski, żeby nie rozpraszać, jak twierdzili protestanci, tej modlitwy z Bogiem. A tu jest odpowiedź na temat, gdzie jest muszla świętego Jakuba z Bazyliki Mariackiej. A to strój pielgrzyma, który szedł do Komposteli, bo przez Gdańsk biegnie właśnie szlak świętego Jakuba i dlatego tutaj znajduje się ta kaplica poświęcona właśnie temu świętemu apostołowi. Zobaczmy tył.